Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Już to na pewno zauważyliście, że filmik powstał przy współpracy, a ta współpraca to współpraca z firmą LILYSILK. To jest mój trzeci raz, kiedy firma proponuje mi wybranie sobie jakichś produktów z ich kolekcji. No ja to robię z wielką przyjemnością, ponieważ te rzeczy, które do tej pory miałam, sprawdzały mi się fantastycznie, a mam od nich już trzy jedwabne koszule, jedwabną bluzkę, jedwabną poszewkę, także muszę powiedzieć, że tutaj z taką całą pełną świadomością Wam te rzeczy prezentuję i polecam tak naprawdę. A dzisiaj wybrałam sobie jedną jedwabną sukienkę i dwa golfy, tym razem nie z jedwabiu, ale z kaszmiru, znaczy dwa swetry, bo to jest golf i to jest taki kardigan krótki z kaszmiru, no i z przyjemnością Wam będę je w tej chwili prezentowała. W ogóle sama koncepcja firmy, sama polityka firmy również bardzo mi odpowiada. Firma pracuje w oparciu o zasady Zero Waste, także pracuje jakby opierając się na zasadach zrównoważonej produkcji. Nie zobaczcie tutaj żadnych w opakowaniach plastików, żadnych tutaj takich rzeczy, które są niepotrzebne. Wykorzystują też materiały, które tworzą, które produkują do cna, na przykład z resztek, które powstają przy produkcji koszul, czy sukienek, czy spódnic. Produkowane są gumki do włosów, produkowana jest też jeszcze bielizna dzienna, nocna. Na dole w ogóle podlinkuję Wam właśnie takie dojście do zasobów do firmy LILYSILK i zachęcam, żeby sobie tam pooglądać, bo rzeczywiście jest tam ogrom różnych rzeczy. I wśród tego moim zdaniem bardzo udana kolekcja na jesień, zimę 2023 i właśnie 2022-2023 i właśnie z tej kolekcji pochodzą wszystkie moje rzeczy, które dzisiaj Wam pokażę. Firma przygotowuje też różnego rodzaju promocje i zbliża się teraz Black Friday. No i wiecie, w firmach tych zagranicznych ten Black Friday często wygląda inaczej jak w naszych, gdzie tam są naprawdę niewielkie zniżki, natomiast LILYSILK przygotowuje, wiem, że te zniżki takie troszeczkę bardziej znaczne, znaczące. Także również zachęcam Was do zobaczenia sobie właśnie przed tym wyprzedażą z okazji Black Friday. No i myślę, że też może być to takie miejsce, gdzie można poszukać na przykład prezentów na święta Bożego Narodzenia, ponieważ tam są rzeczy bardzo różnej cenie, są rzeczy, które kosztują no naprawdę sporo, ale na przykład są też bardzo ładne jedwabne apaszki, bardzo ładne jedwabne gumki, Możemy też, myślę, że coś z tego zawsze skorzystać. Ja myślę, że skorzystam z własnego kodu i już mam taką jedną rzecz, na którą mam wielką ochotę, żeby kupić właśnie w ramach prezentu pod choinkę. Jeśli chodzi o kaszmir, który wybrałam, to jest to kaszmir mongolski, który charakteryzuje się tym, że jest naprawdę bardzo wysokiej jakości. Jest bardzo miękki, bardzo przyjazny dla skóry, absolutnie nic nie gryzie, nic tutaj się złego nie dzieje. Jest bardzo ciepły, a jednocześnie oddycha, przepuszcza powietrze. Ja już ten sweter miałam na sobie trzy razy, tak? To jest mój teraz czwarty raz i muszę Wam powiedzieć, że fantastycznie mi się sprawdził, było w nim mi cieplutko, a nosiłam takie troszkę chłodniejsze dni i oprócz tego też nie byłam spocona, także naprawdę pięknie odprowadza też tutaj ciepło. I jeszcze ja wybrałam w kolorze granatowym ten sweter, natomiast na stronie LILYSILK można zobaczyć też różne inne kolory. Warto sobie sprawdzić i różne rozmiary, ponieważ oni produkują ubrania od rozmiaru XS do rozmiaru XL, przy czym powiem Wam, że ta XL to jest taka troszeczkę XL, troszeczkę XXL, także te rozmiary są, myślę, odrobineczkę większe niż jakby tutaj sama nazwa wskazuje, czyli literka wskazuje. I jeżeli chodzi o mój sweter, to jest on w rozmiarze M. I to jest taki rozmiar, który ja noszę na co dzień. Jest on dość luźny, nie jest zbyt opięty, ale też nie jest za bardzo luźny, więc myślę, że udało mi się tutaj idealnie trafić. I przy okazji pokażę Wam jeszcze takie zestawienia, których ja chodziłam. Te zdjęcia są z moich takich prawdziwych wyjść gdzieś tam do miasta, czy do pracy, czy w różne inne miejsca. I tutaj widzicie pierwszą stylizację. Mam na niej założony ten granatowy sweter. Dobrałam do niego spodnie w granatowo-beżowo-brązową kratkę, granatowe baleriny na takim lekko wyższym obcasie i granatową torebkę. Także zestaw jest taki dość monochromatyczny. Wydaje mi się, że takim troszeczkę paryskim stylu, francuskim stylu, a jednocześnie myślę, że nie jest on nudny. Ten golf stanowi tutaj taką kropkę nad i, właściwie podstawę nawet tego stroju. I bardzo ładnie też myślę, że gra z nim złoto, czyli mamy tutaj złote detale przy butach, złoty łańcuszek przy torebce i złote kolczyki, ale jak widzicie dzisiaj mam założone kolczyki srebrne, także też do granatu srebro wygląda moim zdaniem też bardzo ładnie. A to jest druga stylizacja, zupełnie inna w stylu. Połączyłam mój golf ze spodniami jeansowymi, do tego mam takie buty na grubszej podeszwie, takie bardziej sportowe, casualowe z tyłu. No i tutaj mam też torebkę, która troszeczkę Koresponduje jej kolor z kolorem apaszki. Apaszka kolorowa, myślę, że tak urozmaica ten strój, troszeczkę dodaje mu takiej weselszej nuty. No, jak widzicie, czuję się w tym stroju bardzo dobrze i myślę, że to też jest ważne, że jeżeli inwestujemy w ubranie, które nie kosztuje mało tak naprawdę, to dobrze by było, żeby to była taka rzecz, którą będziemy nosili w różny sposób, do różnych stylizacji, no bo wtedy po prostu my ją wykorzystamy i będziemy mogli cieszyć się tym komfortowym dotykiem, tym ciepłem, tą miękkością. Także tak też było u mnie. Druga rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest również sweter kaszmirowy. To jest też mongolski kaszmir. Wszystko tutaj jest bardzo podobnie, jeżeli chodzi o włókna, o zasady, o inne rzeczy do tego golfu. I to jest już kardigan rozpinany, rozmiar też M. Ma takie maleńkie guziczki, które też mi się bardzo podobają. Podoba mi się też taki detal, wiecie, to jest niby taki drobiazg, ale mamy tutaj wyhaftowany, wyszyty znaczek firmy LILYSILK. Także też dodaje tutaj takiego elegancji, wydaje mi się. Podoba mi się to. Ja nie lubię, jak są duże loga, ale to jest takie bardzo dyskretne coś, co odróżnia ten sweter od innych swetrów. Jest zapinany w serek. Bardzo podoba mi się to, że te swetry, te kardigany nie są zbyt krótkie. One mają taką naprawdę idealną długość. Bardzo dobrze wyglądają do spódnic, ale także na przykład do spodni z wysokim stanem. No i tutaj zobaczcie, moja pierwsza stylizacja. Połączyłam ten sweter ze skórzaną spódnicą. Spódnica jest ze sztucznej skóry i do tego z prawdziwej skóry już mam kozaki. Całość jest w kolorze kamelowym, ten kolor jest teraz bardzo modny, ale jednocześnie zobaczcie, że te beże, te kamele, te brązy bardzo ładnie tutaj moim zdaniem się przenikają. I myślę, że to będzie taki dla mnie zimowy, bardzo przyjemny zestaw, który będę często nosiła, czy też do pracy, czy na różne jeszcze inne okazje. A tutaj już mam zmienioną spódnicę, zmienione buty i dodatki. Dołożyłam do tego zestawu jeszcze małą bluzeczkę w kolorze złotym. Ona jest też ze sklepu LILYSILK. I to już jest inny zestaw, w takim innym charakterze, a jednocześnie dzięki tym materiałom, które są bardzo przyjemne w dotyku, bardzo przyjemne, dobre dla naszej skóry, przepuszczające powietrze, jest on bardzo, ale to bardzo komfortowy. I trzecia rzecz, którą mam, to jest sukienka.
I jeżeli oglądaliście filmik Bogusi Spreszyńskiej, to jak ją zobaczycie, to powiecie, o, u Bogusi taką sukienkę widziałam. Nie, to jest inna sukienka, chociaż wzór jest ten sam. To jest wzór w takie łańcuchy. Cały czas jest on bardzo modny. Poza tym to jest taki wzór, który jest klasyczny, który można odpowiednio wykorzystać, wystylizować, połączyć z odpowiednimi dodatkami i myślę, że będzie takim wzorem ponadczasowym. Sukienka jest jedwabna, natomiast tak, tutaj jest chyba jakiś dodatek, albo to włókno jest tak poprowadzone, ale ona jest taka leciusieńko rozciągliwa. Ten materiał jest niesamowicie przyjemny w dotyku, gładki, miły, miękki, przepięknie się układa na ciele, a jednocześnie właśnie to, co ja za to lubię zapłacić, <laughs> czyli za komfort użytkowania. Jakby mniej mnie zawsze interesuje firma, mniej nawet krój, ale to, żeby było po prostu, czy wzór, ale żeby to było po prostu bardzo przyjemne. Ja jestem, wiecie, dotykowcem i dla mnie ubranie, które jest komfortowe w noszeniu, jest ubraniem dobrym, <laughs> natomiast nie noszę żadnych akryli ani podobnych rzeczy. Sukienka jest sukienką kopertową. Wydaje mi się, że w takim fasonie bardzo wiele z nas dobrze wygląda. Ja ją wzięłam w rozmiarze L i to jest moim zdaniem taki rozmiar 40-42. Zobaczycie na przebitkach, na zdjęciach, że ona na mnie jest taka spora. Tutaj będzie widać, jaki jest krój rękawów. Także jeżeli macie rozmiar 42, to myślę bez żadnego problemu także ją założycie. Tym bardziej, że zobaczcie, ona jest zakładana kopertowo. Także możemy tutaj ją właściwie nosić, czy mamy kilka kilo mniej, czy kilka kilo więcej, po prostu będzie ona dobrze przez nas wykorzystana. I zobaczcie na przebitce, <laughs> jak ja w niej wyglądam. Dobrałam sobie do niej balerinki. Tak myślę, że właśnie troszeczkę zrównoważyły taką bogatą tutaj strukturę tej sukienki i przede wszystkim bogaty wzór, bogaty print. Do tego dobrałam torebkę w kolorze bordowym, ponieważ na sukience są motywy łańcuchów, także moja torebka ma również łańcuch. I dobrałam do tego też złote kolczyki, które mają też taki wzór, właściwie wyglądają jak takie łańcuszki, takie jak zawieszamy na szyi, ale ja po prostu je mam na uszach. No cóż mogę powiedzieć? Same widzicie, czuję się w niej mega kobieco, czuję się w niej bardzo dobrze. Miałam ją założoną w pracy i te kilka godzin naprawdę minęło mi w niej fantastycznie.
Jest miękka, pięknie opływa sylwetkę. Myślę, że idealnie ją też podkreśla. Bardzo ważne jest też to, że ona jest taka lejąca się, leciutka, ale dzięki temu, że jest zakładana, no to nie prześwituje. W ogóle ten jedwab, mam wrażenie, że on prawie w ogóle nie prześwituje. Nie ma tutaj żadnego problemu, jeżeli założymy zwłaszcza cielistą bieliznę. Nie ma tutaj żadnych z tym związanych problemów. To, co mi się jeszcze podoba w tym jedwabiu, to jest to, że ona się w ogóle nie elektryzuje, a tego typu sukienki, tego typu ubrania mają taką tendencję do lepienia się do nóg. Tu tego nie ma. Rzeczywiście bardzo ładnie opływa ona sylwetkę, no i generalnie mówiąc podoba mi się. Także takie są moje dzisiejsze zdobycze. Myślę, że będziecie bardzo często je w moich filmikach widzieć, bo to już może zauważyliście, że jak coś mi się podoba, to ja to często zakładam i w różnych stylizacjach, i na co dzień. Osoby, które mnie znają, to też to widzą, no ale też występuję w nich na filmikach, a na pewno i te kaszmirowe swetry, i ta jedwabna sukienka to będą moje ulubione rzeczy, jedne z ulubionych rzeczy, bo tych rzeczy też troszeczkę mam. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was serdecznie na vloga czwartkowego. Do zobaczenia.